Our time has come.
Cześć, witamy was w kolejnym odcinku, jest to już czwarty odcinek, a my się tu bijemy.
Tak. Bijemy się i pewnie Kestur wygra.
Ponieważ mam klasę służącą do bicia się.
Ponieważ masz tarczę.
To swoją drogą. Mówiłeś tylko, żeby używać podstawowego ataku.
Tak, ale ja zaraz umrę, więc pozwolę sobie
Odepchnąć mnie?
<laughs> zmienić zasady gry.
Ty śmieciu! Żyć chędożony. No. A, poddałeś?
Tak. A co miałem umrzeć?
Wygrałem. Dobra.
Może dlatego, że moja postać nie jest pod PvP?
No wiem.
A czy to wiesz, to jeszcze kwestia czasu.
No.
Czy na miecz to zawsze będę słabszy od ciebie.
Na miecz zawsze. Czyli ogółem w duelu.
Ty se tarczę włączyłeś, więc nie pieprz, że też nie oszukałeś.
Ale mówiłeś tylko, żeby używać podstawowego ataku, nie żeby nie robić żadnych bufek.
Żadny. <laughs> Jak ja nie mam tarczy jeszcze, to znaczy, że ty też nie powinieneś sobie robić.
I shut down the energy shield. Any word on Master Orgus's mission?
Cicho, nie wspomniałeś o niej.
Any word on Master Orgus?
No nie.
My mother, she found peace during your absence. I am now matriarch.
Jest matriarchą.
You have my sympathies, Rana.
I czytaczką starożytnych tekstów.
I hope your people are in good hands.
Tak.
Before he left, Master Orgus told me there is no death, there is the Force.
To swoją drogą.
He believes our essence lives on when we die and merges with the Force.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to cofam was te 3 odcinki.
Matriarch! Flesh Raiders broke through our defenses.
Jeżeli jakimś cudem oglądacie nas od czwartego odcinka, co byłoby trochę głupie, ale no załóżmy.
They did something to our crop fields. They dropped strange machines in the soil.
Kontynuuj.
To jest Sitianka.
When a scout approached one, he collapsed with sickness.
Cicho. Kontynuuj.
No szotę Sita.
The device and began to recover, but there are many more machines still out there.
No cichaj. Mów dalej. Odsyłałeś 3 odcinki wcześniej.
No, tyle. W sumie skończyłem.
Tell your people to stay away from the fields.
A do czego odsyłasz?
I'll get rid of these things.
Be careful. If the machines are too
Z tym matriarchą.
A.
powerful, save yourself.
No, też prawda.
Hurry to the fields.
I czytaczką starożytnych tekstów.
I fear we don't have much time.
Dobra. Będziemy walczyć coś? Coś tego? Czy nie?
Się zobaczy. Wow, pierwszy raz wygrałem z tobą duela.
No, w sumie bez kitu.
Ogółem w duelach to teraz na tej postaci będę z tobą wygrywać, bo wiesz. Duele są z bliska.
Postać będzie... No, raczej ta.
A z bliska ja jestem silniejszy.
No, raczej ta. Dobra, chodź tutaj, oddajemy questa.
No poczekaj.
Questa najpierw oddajemy.
Zrobiłem... A! Flash Rider. Sabotaż.
Może w tym odcinku zdobędziemy miecze świetlne?
Może... Ty, stoję w miejscu, które zatruwa. Ciekawe, czy w trakcie tej rozmowy umrę.
I've studied the Flesh Raider's idols. Here are my notes.
Może. Przewijaj, co?
Dobra, nie umarłem. O, buty dostałem na medium.
Tylko że już mam te buty, nie żeby coś, ale...
No tych butów nie masz.
Te buty to właśnie dostałem, ja je mam. O!
Znaczy...
Tu jest mistrzyni Satil, u której mogę sobie kupić... Coś. Już nie mogę nic. Tam masz trainera, chodź szybko, bo on zaraz zniknie.
Gdzie?
Satil! Hologram.
A, widzę. A, faktycznie dużo.
Przydatne takie.
Dużo umiejętności.
Zniknął on.
Blade Dance to jest... No, dużo fajnych rzeczy.
Już masz Blade Dance? Nie wierzę. Ty, ja wbiłem 10. level.
Gdzie jest... Okej, dobra. Ty wbiłeś 10? Ja...
Tak.
A mi tak mało brakuje do Idę jakiegoś potworka zabić. Bo mi tak mało brakuje do 10, że aż szkoda.
Ty. Dobra, czyli idę w Sage. Idę w Sage'a, nie w Shadowa.
Dobra. Aż mi szkoda po prostu.
Ale nie iść w healera? Pewny jesteś?
Osobiście wolałbym mieć healera u boku.
Ale dobra, na te pierwsze flashpointy dobra, ale jak skończymy robić te pierwsze flashpointy, to robię się na DPS-a, pasi?
Dobra.
To na razie robię się na Seer. Commit.
Dawaj.
Okej, mam już pierwszy skill.
Rób się.
Mam już pierwszy skill leczący.
Potrzebuję dużo, znaczy nie dużo, ale expa potrzebuję.
O, jak pięknie, dobra. Ja już mogę leczyć, mam jednego skilla leczącego. Jak się przejdę do świątyni, to odblokuję ich więcej. Tu masz pole kukurydzy.
Fajne.
Zrób tą misję na polu kukurydzy.
Ja już ją zrobiłem.
Nie, mi pokazujesz ciągle, ją musisz zrobić.
Ty, Blade Dance jest świetny. Aż zlagowało Flash Ridera.
Wiem.
Cały czas...
Wiem, że jest świetny, teraz jest świetny, później będzie tak chujowy, że nie będziesz z niego korzystał.
Teraz jest świetny.
Na 50 on nie będzie prawie nic dawał.
Ale teraz daję, więc korzystam, póki mogę.
Ty, ja mogę już tradować, ale nie z tobą, bo ty jeszcze nie masz 10.
Mówię, tak mało mi brakuje, że poszedłem na potworki.
Dobra, a i odblokowałem transport na fleet. Spoko.
Mocne. Mam też Blade Storm. Trochę nie po dżedajsku tak wybijać wszystko, co się rusza.
Czekaj, bo mi się sprint wyłączył. Dobra, włączam sprint. O, lepiej. Okej, tak ogólnie to gdybym sobie wziął Shadowa, już bym miał miecz świetlny. A tak nie mam. A ty jak teraz bijesz 10 i będziesz Sentinelem, to będziesz miał jeden miecz świetlny, jeden treningowy. Bo dostaniesz drugi miecz świetlny. Niebieski oczywiście. Będziesz miał dwa niebieskie póki co.
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Wbijam.
Dobra, pieprzę, ja tepam się do Jedi Temple.
Dawaj. To damy obraz z ciebie, bo ja tylko wbijam levela.
Bo w sumie tam też masz misję. Aha, spoko.
Żeby mieć 10. Bo tak mało mi brakuje, że chodzę i biję wszystko, co się rusza.
A ja mam już prawie 11. Prawie, no dobra, 10,5 prawie.
O, złoty! Z tobą się, synek, pobije. Medytacja przed bitwą. Ło! Serio. Mocny. Nie wiem, czy uda mi się go pokonać.
Okej, mam dwa skille na heala. Ło, mam Disturbance. O, w dupę. Myślałem, że to dostanę dopiero dużo później.
Oj, chyba go nie pokonam.
15.
Spierdalam.
A Disturbance się bardzo przyda. Nie do ciebie.
Złoty.
A Disturbance się bardzo przyda, ale jako to...
Ech, ham. Ham i prostak.
Zabił mnie. No ale zresztą nie dziwię się. W końcu
Masz dziewiąty! Masz dziewiąty! Resp się.
wiem. Mam końcówkę dziewiątego.
No to ostatnia taka możliwość jeszcze.
Tak, próbowałem zabić złotego. On mi na stówę wydał dziesiąty, ale wiesz, troszkę za mocny. Dla mnie.
Mam dwa skille leczące, więc jestem na razie takim słabym killerem. Ale zawsze.
Master Yuon, I believe I have the coordinates for the Fount of Rajivari.
Qyzen mentioned as much. Padawan, I just received a very disturbing message. For you, from Nayland Ralok.
Dobra. Tu ten Twi'lek się zbuntował, wkurzył się na mnie.
Nayland?
There must be a way to save Nayland, Master, or reason with him.
He may not give you the chance.
Tam się jeszcze nie zrespili.
You cannot risk it. We still have the Fount of Rajivari to find.
Dajcie mi coś.
Let me see those coordinates, Padawan.
Dajcie mi coś do zabicia.
Perhaps...
Jeszcze jest kilka potworków.
And I believe the second coordinate is the Tythos Ridge. Just visualize it from a climber's point of view.
Which fits with the first coordinate perfectly.
No tak mało mi brakuje.
Well done.
Chodźcie tu.
But that leaves this coordinate. We can't triangulate the Fount of Rajivari without it. Perhaps it's a rock formation.
That coordinate will give us the Fount of Rajivari. If you think you can find it, please hurry.
No ile razy można?
Tutaj sobie postawił
Czemu?
Padawan, look.
z rzeźbę chata.
The Fount of Rajivari has mechanisms for intruders. Only those who know Rajivari...
58.
Dobra, teraz idziemy szukać takiego grobowca chyba tego mistrza Rajivari.
But it could be...
Is there anywhere else we could...
Nowhere I can...
Tak.
Wait. Go...
Tu był jakiś...
Nie wiem, tam już dobra, to tak w skrócie. Co dostaję?
Poczekaj.
O, dostałem nowy mieczyk.
A, nie, dobra. Ja nie skończyłem tam na tym polu.
Mówiłem.
Później to zrobię.
Nie później, tylko to jest twoja fabularna, musisz to zrobić.
Później, w sensie teraz, zrobię co innego.
Czyli?
Czyli wbiję ten dziesiąty na potworkach.
Aha. Tepniesz się do świątyni do mnie i oddamy tego Raidera Jedi mistrzom?
Czemu nie?
A czy tepniesz się hologramem, nie? Zobaczymy, czy to zadziała.
Wołają mnie znowuż.
We have ridden in these forests long enough. It is time we return to course.
Czyli robimy cięcie?
No.
Nie, nie, nie robimy cięcia, tylko po prostu ty na chwilę znikasz.
Nie. Ta, ja na chwilę znikam, tak jak ostatnio. No tak mało mi do tego dziesiątego. Dobra, chwilę mnie nie ma.
Spoko, przeżyję.
Forgive me, young Jedi, but I do not have time to give lessons these days. My only concern is administering to the Order's new recruits. If you are here on an unrelated matter, I fear I have no help to offer. But I do not have time to give lessons these days.
How does one get a candidate into the Jedi Order?
The Jedi seek out young children with sensitivity to the Force. Older candidates are occasionally admitted with the approval of the Jedi Council.
Wracam.
But I don't think you came here to discuss hypotheticals.
Jeszcze rozmowa nie minęła. A, bo trochę to długo trwa, bo nie mogę przewijać.
If you know someone whose potential we've overlooked, please be frank with me.
Can I just send the student to you?
I believe there's a
Very
Jestem.
Weź to, przewijaj.
Dobra, i teraz tak.
No jak fajnie. Czekaj, co musimy...
Zaraz będę kończył.
Czemu?
Długi ten odcinek nie był.
No właśnie.
Ewentualnie coś jeszcze się do niego dorobi.
Ale czemu kończysz?
Bo dłuższa robota na dole mnie czeka. Taka przynajmniej na pół godziny. Do 40 minut.
Aha. Spoko. Musimy teraz lecieć do ruin Kalit. I... A nie, to ja muszę.
No.
A my musimy lecieć do Flash Rider i Light the Signal Fire i pogadać z tym Flash Riderem. Kurwa, długa misja, strasznie.
No. Tak trochę.
Musimy pójść jeszcze raz na ten Flash Rider Territory, ty tam pozabijesz potworki. A ja, no i ty zrobimy też przy okazji na misję poboczną. Osi?
No na razie to pójdę wyłączyć te miny ogrodowe.
Dobra.
Nie zauważyłem, że jest ich tu więcej. No tak mało brakuje.
Nie ma za co. O, i masz 10.
I mam 10.
Dobra, to teraz tutaj na górze to kółeczko i robisz Jedi Sentinel.
Wiem. Zaraz. O, ładnie, Sentinel. No. Zdecydowanie. I teraz tak. Watchman, Combat
Musisz zobaczyć te skille, które ci najbardziej będą odpowiadać.
i Concentration.
Wszystkie to są DPS-y, więc tu nie ma co.
Zobacz, które najwięcej damage'a robią. Tu masz jeszcze jakieś miny do rozwalenia. Mam fajnego skilla, tylko nie mam go jeszcze na czym użyć, bo tutaj wszystko to...
Biorę koncentracją. Okej.
Dobra, i weź sobie, wyekwipuj sobie drugi miecz do ekwipunku. Teraz dostajesz w ekwipunku, masz...
Tak, Sentinel Pack.
No właśnie.
I teraz tak, muszę zrobić tak.
Musisz sobie go przynieść.
Zdjąć ten miecz.
Nie! Musisz założyć ten miecz i przenieść tamten miecz w miejsce drugiego miecza. Bo tamten miecz nie może być jako główny, tylko jako poboczny.
A. Dobra. Mam... Jest napis slot full.
Musisz... Tak, bo to się zawiesza. Musisz przenieść ten miecz, przenieść myszką.
No przenoszę myszką na ten drugie miejsce.
To drugi slot. To drugie puste?
Tak.
I co?
I nic.
A masz miecz wyekwipowany normalny?
Tak.
Może treningowy ze świetlnym nie będzie współgrał, wiesz? Musisz mieć już świetlny. No, to jest dosyć możliwe, wiesz? Ale spokojnie, już niewiele nam zostało. To co, robimy cięcie i za jakieś 40 minut wracamy?
Może. No Co się z tym dzieje?
Ja cię leczę?
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że nie mogę wziąć drugiej broni bez pierwszej, ani nie mogę wziąć drugiej z pierwszą.
No.
Bo slot full.
No to mówię to, bo to jest chyba kompatybilne tylko ze świetlnym.
No dobra. Czyli muszę sobie kupić świetlny.
Nie kupić, tylko zdobyć.
Mhm.
W misji.
A misja będzie kiedy? Poczekaj, jeszcze tu mam jedno to.
Niedługo. Jak już mamy 10. level, to niedługo. O, czekaj, nie zabij go! Pokażę ci fajny skill. Miałeś?
Tak bardzo.
No, kurwa.
Blade Dance.
Wiem.
Przydatne.
Poczekaj cię, nie mogę cię leczyć, jak chodzisz.
Dokładnie to nie możesz mnie leczyć, jak ty chodzisz, bo jak ja chodzę, to mogę.
No, wiem, no.
Możesz.
Nie mogę cię leczyć, jak biegnę za tobą. Może
Dobra, to zaraz gdzieś skończymy.
tą część i wracamy, bo ten odcinek nie był długi.
No. Ten odcinek nie był długi, jeszcze się coś do niego dogra.
No.
Tak, tak bardzo.
Z góry. Wrócimy kiedyś. Do zobaczenia, my friends.
Cześć.
No.
I've destroyed the machines poisoning your crops.
I saw how you suffered out there. What you did was more than brave, it was heroic. Since you came here, all you've done is risk your life to save us. Why would you face death again and again for people you barely know?
I can't stand by and do nothing while others suffer.
So many of my people mistrust the Jedi. I wish they could know you like I do. Please accept this token of affection from my people. You've earned it. I should go inform everyone that the danger is over.
Edlen perfi a kaleg tob keret. A tenger keled wisel mi az.
Master Orgus sent me to drive back the Flesh Raiders.
Os zes hajad akik neka neve. Estavo lab meg mindig uge. Oze disazos homaleban. Merega mozdu latlan felet gegob es elenga agiob.
Powerful or not, there's no one else coming.
Is as ala sone parton as at la zokisal.
Master Rajavari's gone. The Council survived. We failed. They'll come for us. They'll have to lay siege if they want to take us prisoner. We can't give in. Master Rajavari's fifth principle says showing mercy to
Another Jedi today. My seventh. Master Rajivari formed an army from the allies he found past the mountains. We could sure use them now. But they vanished. Just left their servants. Those cannibals and their stupid camps. Master Rajavari's second principle says all life is a battle, even to your last breath. But our allies didn't leave us a choice.
The bleeding won't stop. Blast it! Why did I watch Fadria's back? Master Rajavari's seventh principle said it. Sacrificing your strength is the path of a fool. I should have just let her die. It doesn't matter. The siege is nearly over. This can only end.
Master Yuon, I have the clues we need.
Oh, Padawan. Back already? What clues did you find?
I think I recovered enough of Rajavari's philosophy to help me.
So the Jedi besieged Kaleth after Rajivari tried to kill the Council, and his apprentices held the line all by themselves. Remarkable.
I think I have everything I need. Should we focus on getting to the Fount of Rajivari?
Yes, and when Qyzen brings us the final coordinate, you can... Wait, where is Qyzen? It's been... How long was I working?
Don't worry, Master Yuon. If anyone can take care of himself, it's Qyzen.
Padawan, Qyzen is never late. Please, you must look for him. He mentioned the waterfall caves, didn't he? If Qyzen has the last coordinate, you can triangulate the Fount of Rajivari. There's no time to waste, Padawan. Go, and may the Force be with you both.